Dobra.
To już ten silnik zrobiony tak ten.
OPC 17 rok, czyli ostatni wypust przed tą padliną. Siłdum. Ostatni wypust na OPC. Kosztuje 10 900 miejscowego Juranda. Ale OPC to nie są jaja. 170 koni, deska digital. Się widzę otworzyło, bo mnie lubią. To powinien być znaczek OPC, czy mi się nie wydaje? Wydaje, wydaje, wydaje.
Kilometer 230.000 Shaking, alles original. Schwarze Dach,
Czwarte dach, czyli S-Line.
elektrische Kofferraum, GLS Go, 170 PS, keine Panorama.
Sorry. Fajne panorama.
Keine Panorama.
Gdzie do kadru wchodzisz, łobuzie?
Über.
Brz. Kółko robi robotę. Klamka w chromie.
Privat.
10 900 euro trzeba mieć za 17 rok. Niby stara, a zajebista ta Insignia. Na czarnym dachu.
Hinten.
Opa. Moje auto.
Alleine Parking, viel, viel, viel.
Sam parkuje, różne głupoty robi. Nie chcę nawet wam mówić, co może zrobić.
Kamera.
Jak się zapomnicie. <laughs> Ha, kamera cofania. Świntuszki. Pozdrawiam serdecznie z koronawirusowego zagłębia pojazdów zagranicznych.
Wszyscy się ich boją, normalni ludzie, fajni tacy, kurwa, wiesz.
Gdzie ulica? No właśnie widzę. No. Kurwa, od Turków kupujecie!
No, wiesz, ale wiesz, to jest takie przekonanie właśnie, że to kręci materiał, nie chcę za bardzo się wypowiadać.
Ci, od których... Bo po co tu się wypowiadać teraz, jak zawsze można powiedzieć kilka słów później.
Stop!
Co jest?
Audi.
A komu takie Audi potrzebne?
Fajna.
Czy to?
Nie no, patrzę.
Tu też są namiary jak coś.
Insignia brązowa, proszę bardzo, jakby ktoś chciał.
Limuzynka w pięknym kolorze mokka.
Piękny, tylko nie kombi, nie w automacie.
No jak to nie? Jak to nie? Co wy tam wszyscy? Nie, nie, nie.
Ale patrz, jaka tu stoi, on nie chce jej. No, zobaczysz, poczekaj.
A ta Skoda, halo? Ja z telekomunikacji jestem.
1.8.
Mówiłem, że z telekomunikacji jestem, zawsze będę wołał halo.
Poczekaj, pokażę ci ją.
Co to jakieś busy są? A tych busów nie było ostatnio.
No co? Patrz, jaka ładna stoi w automacie.
Która?
Trikolor to jest ten.
Która?
Ta. Ja i sprechen szef.
Halo?
Ej.
Który tam jest? Oglądaliście ją?
4300.
No nie chcecie.
No nie.
No to po co stoimy? Na szalonym dachu.
Trikolor.
Aj, Christoforos, Christoforos! Przejedziesz 4300 Mondas, tamta Insignia. A to jest co to jest?
Tak nigdy blisko Forda jeszcze nie byłem. Jedźmy, jak tu już byliście, to będziemy zaglądać, jak te szpoki w PiSie. <laughs>
Tego my też oglądali, na tych jest, na...
Tutaj ma ten sklepik, ten ma ten, co taką ma między zębami szparę, pamiętasz? <laughs> Jak stał tam pod drzewem, przedtem siedział i on tym uśmiechem,
Ta jest fajna na czarnych felach, ale ma rolki, rożen ma do roboty, ta?
no jak kosztuje 2000, to już można zrobić. No raczej dwa, no właśnie.
No, za dwójkę to ją sam wziął.
O, jest sedan Peugeot.
Kurwa. Idziesz?
Nie, nie idę, bo nie wiem dlaczego właśnie. To się znajdzie, ja czekam, jak ma być robota konkretna u mnie, to muszę mieć zaliczkę niestety.
Ale zobaczę o tego, u ojca z tym.
Stop, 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 stop.
O, Insygnia. Tam dalej jak zobaczę, jakie ma gościu.
Czyjego ojca?
Ja sobie zapomniałem na tamtym placu.
Tam dalej, tak?
Nie, to jeszcze dalej.
Bo się zgubiłem. Siemanderos, panie kierowco. Pasek! Szczęśliwie klimatyzacja jest sprawna.
No jeszcze tira puścił, no kurwa na rogi.
Odświeżyliśmy swoje pachy przed momentem, bo temperatura mówi o tym, że co? Że o tej godzinie, że tutaj możemy troszkę walić, a muchy są bezlitosne, biegają za nami całymi stadami. <laughs> Biegają, latają, przepraszam. Przepiękny kwietnik, proszę ja ciebie. No dobra, tyle chciałem tutaj właśnie powiedzieć. 32 stopnie przed 14 godziną, piękna sytuacja. Jest Roman piękny jak nigdy. Na libańsko-berlińskich Roman idzie i robi głupie miny. Widzu, został jeden, reszta już nakupiła towarów. Dobrze poszło. Chociaż to w masce mało kto chodzi w spożywczych, widziałem w Waldiku, w tych różnych innych nettach. Zamaskowanie podobnie jak u nas na zewnętrznym trotuarze, nie trzeba machy, także nie duźmy się. 15 rok, przed sekundą obcy sprzedali za 18 tysięcy euro. Auć, to cudo gorące. W sedance. Wrzasku krzyku. 15 rok za 18 koła poszło. A ja mam taniej. A ten placek mamy też namiar jak coś. Idziemy szukać dalszych tematów. Po Tiguanie i... ale jasno. Po Tiguanie i innych uciechach zapieprzamy dalej. Szukam masterki krótkiej. W tym silniku 1.4 turbo, natomiast kolejna długa dzisiaj skubana. Cena fajna, ale krótka to krótka, długa to długa. Także panowie, mam na was oko. O! Szukam też B-klasy. B-klasa benzyna? Diesel niestety. Niestety diesel. Jeżeli spotykasz pana Staszka na grubym ryju, to wiedz, że coś jest na rzeczy. Sprzedany. Tu jest wszystko, a nawet jeszcze więcej, niż się można spodziewać. Umiłowani. Taki Tiguan nowy, nie wiem jaki rok. 16, 17. Ślepy jestem jak stary skubaniec.
Rzeczy zacne. Lecimy dalej. Pytałem się o te właśnie stare Kaszkaje ludkowie.
No to ja widziałem, wrzucałeś nawet coś.
I właśnie ostatnio wrzuciłem, ale jak wrzucam diesla, zawsze chcą benzynę, a to jest znowu benzyna i odwrotnie. A na szkiełku na dachu. Na tą budkę albo budki nie ma w ogóle, czyli nie wiem kogo pytać. Benzyna. Matko, na to będzie 3-litrówka. Jasmina jeździ tutaj. Kolejny kaszek. Nie mylić z kaszlakiem. <laughs> Kolejny brom porom pom. Stop, dajcie mi sekundę, już tam idę. Misiek. Misiu, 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 misi. 1,4 Turbo 9, diesel chyba. Patrzmy, co tam się dzieje. Mamy wyświetlacz 8000, 1.6 zwykły. Dobra. Panowie, powodzenia. To nie może być inaczej. <laughs> Zarejestrował, pojechał i przydupcył. Jak już przydupcyć, to porządnie, z klasą, a nie tak byle gdzie do słupa. Klacy jak psów. Hyundaiów jeszcze więcej. Pytacie o to, co to jest iX coś tam, tak? To jest to? Co to ostatnio braliśmy do Państwa szanownych? X35. Pozdrawiam Państwa szanownych od X35 oraz Państwa, którzy też nabyli. Drogą kupna, co to było? Turana i jeszcze czerwono-wiśniową, proszę Państwa, cóż to było? Fokusik? Taki 11 roczek, piękny, naprawdę piękny. Bardzo fajne bryki Państwo nabyli. Jakoś ostatnio kontakt się nam urwał, kuźwa felek. Dlaczego ja pytam? A, Dziki Marian podąża.
Mała Megi!
Allah se jalla hala jal. A, ma Megi. Idzie ulicą, mała Megi, rozwiane włosy ma. Pana kierowcy dudni w aucie. Na twarzy duże żółte piegi, na nogach buty dwa. Wszyscy się śmieją z tego, że ja nie mogę jeść. <laughs> Szukam różnych pojazdów jeszcze. Między innymi szukam Verso, a to jest 2.2. Szukam 9, 10 rocznika. 2.2 będzie tania, bo jest na nią wysoka akcyza. A wszystko, co jest tutaj powyżej 2 litrów, tu jest tanie, bo chłopaki wiedzą, że mamy wysoką akcyzę, w związku z tym to jest tanie, bo mamy akcyzę, a oni o tym wiedzą, w związku z tym, co się dzieje? To tutaj są auta tanie. <laughs> Tanie, tańsze. A czekaj, czekaj. Tego tu lubię. Szkoda, że nie chcę go sprzedać. Nawet bez tego błotnika. Ale nie chcę sprzedać i kropka. To się nie kłócę, nie podejmuję dysputów, bo po co mam to robić? Lecimy dalej na Szczecin. Już tu wbijam, bo szukam 1.4 turbo dla chłopaków. I wbijam, zaglądam, parktroniki przód, o, może być turbo? A, gówno. Zmyłka, potwierdź mi jeszcze na obrotomierzu.
6000 obrotków. A jest nawigator, szkoda, bo fajne auto. Wygląda nieźle. Niestety diesla nie łykniemy. Lecimy dalej. Naprawdę jest co jeszcze oglądać. Mamy 14 godzinę już. A mamy co oglądać, a nogi już nam do dupy, do tyłków wchodzą, do tyłeczków naszych słodkich. <laughs> Pozdrawiam panów szanownych. Co za dziwadło? Nowa zawka? Na wypasioku? Na szkiełku? Na placek jest namiar. Na placek jest namiar, halo. Telekomunikacja Polska SA. Niestety tego chłopaki nie chcą sprzedać. Chcą za niego 15 tysięcy. Silnik coś tam 3 litry z hakiem. <laughs> Maska jest. Fajny, niski jest jak pieron. Nie wiem, o co z tuningiem chodzi, ale piękny. Jedziemy dalej z koksem, bo jest tak grubo, że aż żal odchodzić. A kto jest tak na przykład gruby jak ja, to wiadomo, że chudzie już nie będzie. Cholera. Strach pytać, o co chodzi. Na placek mamy też namiar. Wybraliśmy kilka samochodów pana szanownego w czasach zamierzchło ubiegłych. Sedanik, o, limuzynka tak zwana. Nie jest źle. Ale czekaj, czekaj, bo ta BMW, którą ominąłem, zwykła czarna niby taka, posiada może dla ściemy, może dla jaj, ale sprawdźmy, co w środku się u niej w ogóle dzieje. Auć, ale gorące te wszystkie szyby. 32 stopnie, widzieliście, nie ma żartów. Pan kierowca. Co? Rurek z tyłu na MK wygląda. Pytacie o felgi, ale nie chce mi się grzebać w tych felgach naprawdę, kuźwa. Która jest która, co z czego i gdzie, co z czym się je. Chłopaki tam pytają o tą MK. A na co ci Jaguar? Na chudy byk ci Jaguar. Pierunie jeden. Kto ma jakąś kosę, no? I co ja z nim zrobię? Będę musiał potem znowu jeździć, wozić śluby. 15 tysięcy euro ten Jaguar. Jak ktoś ma oczywiście do takich kotów miłość. 320 ładna. Śluby, chrzty, wesela, jeszcze raz. Śluby, chrzty, wesela, pogrzeby. W środku ładnie. Radowałbym swoje serce, radowałbym serce mocno. Rangę. Taką rangę.
Parirajra. Pararajna. S-Line jest. Kierka nie jest, ale niby S. Dobra, może gdzieś tutaj coś się wydarzy. To ładne BMW. Tutaj widzę W126. Się miało takiego. 5-6 litra miałem, proszę Państwa. I też wersja jest w longu, bo szyba tylna prostokątna. Krótsze były S, E były dotąd. Wersja prezydencka. Miałem rok 9.4. Jak to jest tanie, mógłbym na przykład wziąć sobie i znowu tym jeździć. Piękny kolor. Miałem takiego, dlatego jestem sentymentem związany. 9.4 rok, 9.0 rok miałem. To tu jest jakieś obniżenia, to są jakieś tam cuda, które już nie dają tego luksusu samochodowi. Na sztywniaku. Jest klimat. Bez oznaczeń. Szwy z silnikami, nie wiem czy 2.8, też tych szły 3.8, 4,5. 5.0, 5.6 z USA. Jest bryk, także dziewczęta i chłopcy, w domach nie siedźcie, w jajkach nie grzebcie. Jednej i drudzy, dziewczęta i chłopcy. <laughs> Każdy może grzebać w jajkach. Wypasów jak marasów. Idę dalej. Zlecenko jest na Galaksy, ale mamy szukać poliwca na wypasie. Zaraz zobaczymy, co tu się dzieje w automacie koniecznie. Manualna, bez telewizji. Zbieramy się stąd od razu, bo jesteśmy kuźwa zdegustowani. Zamknięte, ale Turanik, szaranik, cwaniak jeden mnie zmylił. Drzwi tyle, panie, przesuwnych bajerów, że zostałem znów zmylon. Melon, przepraszam, melon, z melon. Widzu, dzisiaj 10. Meriva już. Obserwuj filmy. Czy ktoś chce coś śmiesznego do domu? Może tanio, byłoby super. Jak tanio sam bym nabył, jeździłbym po bułki do spożywczego. Ale nie ma naczelnika gminy, stąd nie dowiemy się ile. A i siedziska do przeprania są wyraźnie. Na tym placu jeszcze 6 budeczek, 7 i spieprzamy dalej. Plac kolejny. Komu ja szukam limuzyny? Komu szukam limuzyny? Chwilunia. Placyk znam, jest nawigator, jest manualna, nie pamiętam. Półskóra, o, ktoś chciał. Siedzonka grzane, kierowniczka mała.
Komu ja szukam limuzynki, bo dzisiaj jest to już trzecia. I to nawet nic jej nie brakuje szczególnie. Także, ała, jak tu gorąco jeszcze, co dotykam. Kierownica wyślizg, czyli koło 200 jest nakulane. Fotele w prądzie, tak, ha, fotele elektryczne. Nie widzę. Czekajcie. Nie widzę pamięci, ale nie jest źle. Dobra, super bez, ratata, hu, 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 hi, hi, hi. Zobaczę na felgi jeszcze, ale może coś akurat. O, skurwisyn, tego znam z zeszłego roku. Tego znam, poznałem go po lakierze. Poznajcie i wy. Uwierzycie? Zobaczcie, co można znaleźć na libańsko-berlińskich przedmieściach. Nie dam wiary. <laughs> Pełen czad. Pełen czad. Mercedes. <laughs> Nie do wiary. Nie do wiary. Zaraz pokażę chłopakom, to nie uwierzą. <laughs> Co się pląta pod nogami, ale jaja. <clears throat> Zobaczcie, co leżało przy samochodzie.
Ale jak przywiózł auto na wózku, to będzie załatw.
Teraz cisza. Co leżało przy aucie, proszę zobaczyć.
Niemożliwe.
Pod alufelgami. I co ty na to, panie kierowco? Sprawne. <laughs>
Może ktoś się wyrzucił.
Nie, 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 to oznaka reklamy. Dziękuję. Proszę nie gubić moich smyczy, widzowie mili. 10. roczek, 9. roczek benzynka, 1.4, 1.9 dieselek. Do wyboru, że tak się wyrażę, do kuźwa koloru. 183 przejechane ten, 1.8 benzyna, 8 rok, taka Madzia, Mazda na ksenonie. Cytrynka. O, jest kultura. 2.8 rok, 2.0 benzyna. 2.6 rok, 1.8 benzyna. Mazda 7 rok, 2.3 benzyna. Co ty mówisz? Były takie Mazdy? To ci spryciarz, cwaniak jakiś. Dobra, idę, jedziemy dalej. Pozdróweczki dla was. Smycz na libańsko-berlińskich na asfalcie. Szacuneczek. Szukam dla widzu limuzynki pięknej, ale szukam białej skubanej, a ta jest niestety, jak widzicie, żółta. <laughs> Haha, żarcik, żarcik, ała. Ciepło w łapska. I to jest 150, a widzu chce 180, zatem szukamy dalej. Czy to jest to, o czym marzy mój inny widzu? Czy to jest to Verso, o którym tyle się mówiło? Zobaczymy, co to za Verso. Jest Verso. Jest Parktronic. To może być to. Parktronic z przodu, nowa lampka.
Gdzie tu jest obrotomierz? A tu elektronicznej zobaczymy cyferek do ósemki, to jest benzynka, ok. Szukamy siedmioosobówki, tak? Zamiast siódemki są tam alufelgi z tyłu. Kuźwa, felek jakiś. Ja?
O 10 rano nie może kupić o 10 rano.
Z czego? Z tablicami?
Kupić, żebyś miał tablicę w tym samochodzie.
No to kto kupi w godzinę samochód? Kto kupi w godzinę auto?
To dlatego mówię, no.
Sytuacja jest trudna, ale nie beznadziejna. Chodźmy dalej, coś zaraz się wydarzy fajnego. Ja czuję, dzisiaj jest wielki potencjał. Tak mi szyję zjarało, że kurka. Próbujemy coś dalej działać. Wiem, że na to Twingo byłyby zapisy na pewno u mnie. Dlatego byłyby zapisy, bo jest co? Bo jest w tapicerce, proszę Państwa, skórzanej. Skórzanej, wspaniałej, takiej, ale siodełka. Ha! Jako że szukam limuzynki dla widzu na szklanym. Takim szklanym dachu. Zaraz zobaczymy, jak się ma z tyłu wydech. Czy jest podwójny chromowany 180, czy zwykły. Kuźwa znowu 150 widzu. To obserwuj, bo ja to wszystko tutaj mam. Ja to wszystko widzę, obserwuję i się czuję. Ładny S-Max. Ten też to ma dobre ceny, miguś. Takiego S-Maxa nie chcesz? Pytam, bo mam takiego w domu.
Tak?
10 rok, no.
Okej. No tam swoje.
W automacie. Na przykład groszkowy kolor w sedanie, jak się okazuje, też by wchodził w grę. Ale sedan to jest kształt ponadczasowy. Na lufeldze wersja oczywiście jest elegans na baranim futrze. Wszystko ma swój urok, proszę Państwa. Na moje oko takie nadkola to nie ma zwyczajne autko, tylko jakieś S. W automatycznej. Kierownica łysa, ale gorące wszystko, co się dotknąłem znowu szyby. A dzień dobry. Nie mów, że chodzi. Ładnie w quattro. Takie nadkola bardzo zdolne. Boziu, boziunciu, boziunciu, też to taki patent był z tymi drzwiami w latach zamierzchłych. 15 rok 8600 w limuzynie. 15 rok 8600. 15 8600 zaprzyjaźniony, mamy cynk namiar. Coś tu ma gdzieś cyknięte, jakieś mówi. Co to tu jest? Szmatka, nawigator, siedziska grzane. 2 litry diesel. Parktronik jest, jest to limuzyna. Powiem wam, nie jest najgorzej jak na Tu jakiś ryska, nie, to włos. A tu ma coś drobiazgi jakieś? Nie, to brudne. Jakiś taki jestem oślepiony życiem. Piękność. W automacie Quattro tu jest wszystko. U Niemca jest wszystko, mówię wam. Chodźcie do nas!